Jak zapowiadałyśmy, tak jesteśmy.
Joanna.
I Joanna. E, kochani moi, nasze spotkanie tak naprawdę będzie takim przedstawieniem się. Chcemy powiedzieć, kim jesteśmy, co robimy w swoim życiu i e, tematem przewodnim dzisiejszego spotkania będzie zmiana, e, która dotyczy nas obydwi, obydwóch, ob, obydwóch, tak, e, ponieważ jesteśmy dojrzałymi dziewczynami, które pozmieniały swoje życie.
Obydwu.
Także mm, może zaczniemy od Ciebie, kochana, i powiedz parę słów o swojej osobie. Co byś chciała, żeby wybrzmiało tutaj?
Taką inspiracją do naszych spotkań było właśnie spotkanie z Joanną, która jest w takiej właściwie już w dużo zaawansowanej zmianie, tak, swojego życia, w dużej zmianie poprzez zmianę miejsca zamieszkania, przeprowadzkę, a przez to, co się z tym wiąże, zmiany życiowe i taka jej olbrzymia odwaga, żeby um, przejść właśnie tą e, sytuację życiową. Dlaczego pomyślałyśmy o pierwszym momencie, o tym przedstawieniu się, ale przez pryzmat zmiany, bo e, na wstępie powiem, czym się zajmuję, tak? Bo w tej koncepcji chciałyśmy dla Was właśnie przygotowywać spotkania z nami. Myślę, że możemy stać się przykładem, inspiracją dla wielu osób, że zmiana w każdym momencie życia, w każdym wieku jest możliwa i że od nas tylko zależy tak naprawdę, na co się odważymy. W tej chwili tu skupimy się może na tym, co, czym się zajmujemy na co dzień, tak? Nie może na stricte na naszym takim życiu bardzo prywatnym, ale na tym, co robimy, jak pracujemy z innymi. Ja jestem bioenergoterapeutką. W tej przestrzeni działam już ponad trzynaście lat. trzynaście lat, a nie trzydzieści <laughs> czy więcej. Dlaczego? Ponieważ część mojego życia pracowałam zawodowo w przestrzeni biznesowej, B dwa B i taką decyzję o zmianie swojej drogi życiowej podjęłam właśnie trzynaście lat temu. I jest to jedna z bardziej istotnych zmian mojego życia, ponieważ pozwoliła mi pójść tutaj za głosem mojej duszy, mojego serca. I o tym chętnie jeszcze szerzej opowiem. Teraz oddam jeszcze głos Asi.
Okej, super. E, dzięki. E, oczywiście my jesteśmy takimi gadułami, generalnie możemy się rozwlekać, ale to się wytnie. W związku z czym y, ja teraz, y, moja zmiana jest no spektakularna, ponieważ y, ja po pięćdziesiątce przeprowadziłam się z miasta do miasta, z miasta mojego urodzenia do miasta moich marzeń. I tutaj spotkałam Joannę z moich marzeń. I do tego wszystkiego jeszcze posiada nazwisko, które posiadałam całkiem <laughs> niedawno. To już w ogóle jest hit.
E, tak, życie nas splotło. E, ja z wykształcenia jestem psycholożką e, i pracuję w zawodzie dwadzieścia lat. W różnych miejscach pracowałam po troszku, e, ale przede wszystkim najważniejszym dla mnie też takim momentem zmiany, to też już zmiana, którą jeszcze w swoim mieście przeżyłam, to jest przechodzenie powoli na swoje, czyli autorskie zajęcia mindfulnessowe, które tak naprawdę są no, drogą do siebie. To nie tylko jest taki mindfulness, ale tam dużo się dzieje w grupie i, i bardzo wzrastają osoby biorące udział w tych zajęciach. To, to tak pokrótce o mnie, no ale ta zmiana, a propos zmiany, no to właśnie ta wyprowadzka to jest rzecz, która, którą nosiłam w sercu jak dziecko w łonie przez, nie wiem, dziewięć lat tak intensywnie mniej więcej. To marzenie moje, aby tutaj wrócić, ponieważ tu studiowałam i to miejsce mnie wołało, więc to jest też taki bardzo fajny temat dla mnie, dla osób, które my tutaj właściwie dzisiaj tak spotykamy się też w tej konwencji takiej misji do, dla osób, które się wahają pójść za głosem swojego serca, bo być może któreś z Was też mają chęć pójść, za, pójść w swoją stronę, ale się nie odważyły jeszcze. No mnie to...
Za głosem serca i duszy, tak?
Tak, dokładnie.
Co tak naprawdę nas woła. Hmm.
Dokładnie. Ja, wiecie co, im jestem tutaj dłużej, to ta, tym bardziej myślę o tym, jak, jak mogłam być tam. <laughs> To jest, to jest,
Dlaczego tyle lat nie zrobiłam tego, co mnie wołało?
to jest ta jedna rzecz. E, a druga rzecz jest ta, że te wszystkie marzenia, no ja mieszkam teraz w swoim marzeniu, żyję, żyję teraz w swoim marzeniu i zawsze była to taka, to było takie zdanie, które było dla mnie no, abstrakcyjne, wiecie, żyć w swoim marzeniu, to, to, to była taka, spełniać swoje marzenia, to była taka w ogóle generalnie takie abstrakcja, ale też taka afirmacja przecież, prawda, która nie, nie do końca się wydaje realna, wiadomo.
Spełniaj swoje marzenia. Abstrakcja trochę, nie?
No ale teraz tak jest, więc rzeczywiście jestem podjarana totalnie tym miejscem i tym życiem.
I zachwycasz się, widzę cały czas.
I, i zachwycam się jak dzik po prostu, to wszyscy wokół wiedzą, którzy mnie znają. I ja jak się tak zamyślę gdziekolwiek na ławce, gdzieś te stare takie, czytam te swoje stare jakieś, wiecie, coś na telefonie i podniosę głowę i ja mówię, o, wow, wow, <laughs> naprawdę ja tu jestem, no tak, to jest coś pięknego, więc, więc ym, powiem, jakby ktoś pytał, może uprzedzę pytanie, jeżeli by były jakieś komentarze, jak to zrobić, ym, zacząć, prac- zacząć pracować nad y, relacją ze sobą, aby mieć dostęp do własnej intuicji, słuchajcie, bo, bo to jest największa wartość, to jest w ogóle moje też motto moich zajęć mindfulnessowych, że największa, najważniejsze małżeństwo, jakie mamy, to małżeństwo z samym sobą i nie mam tutaj co do tego żadnych wątpliwości.
Życie jest piękne. <laughs> Odważyć się. Tak.
Tu jak Asia już powiedziała, z czego wynikła jej zmiana, z, właściwie z takiej tęsknoty duszy. <clears throat> Natomiast u mnie zmiana poszła, mówię tu o tej zmianie zawodowej, poszła z zupełnie innej przestrzeni, ponieważ już około dwudziestu lat pracowałam właśnie w sektorze biznesowym i poczułam, że doszłam do ściany. Doszłam do, doszłam do ściany ym, i czułam, że każda chwila w pozostaniu w tamtej przestrzeni um, no, nie, nie przyniesie mi nic dobrego, tak? Albo się skończy być może na ym, już wspomaganiu ym, leczeniem, ym, albo no, na sesjach psychoterapeutycznych, ale to by było tylko takie zalepianie, klajstrowanie sytuacji, w której już tak naprawdę nie chciałam być. I przyszło do mnie wtedy, pamiętam, w takiej przestrzeni, no zakrzyczała moja dusza, bo wyrzuciłam tak jakby z siebie, nie, nie jakby, wyrzuciłam z siebie kilka pytań do góry, co ja mogę robić. Nie miałam żadnej koncepcji na bycie poza tym, gdzie byłam ileś tam lat. Ja mam wykształcenie medyczne, mam wykształcenie ekonomiczne, natomiast jednak te kilkanaście, prawie dwadzieścia lat życia było związane stricte z jednym tematem, tak? Marketingowo-zarządczym. I jak zaczęłam, te pytania poszły tak jakby z serca, z intuicji, zaczęłam krzyczeć do góry, wręcz krzyczeć, tak? Co ja mogę robić? <clears throat> I zaczęłam mówić też, co lubię robić, bo zawsze kochałam pracę z ludźmi, pomagać ludziom, ale też patrzyłam na to, że chcę być niezależna, chcę bardziej, chcę się cały czas rozwijać, bo dla, dla mnie to zawsze było istotne, żeby mieć taką przestrzeń w sobie do rozwoju. Patrzyłam też, nie oszukując się, na te ograniczenia, które mentalnie wtedy przyjęłam, jakim ograniczeniem jest wiek, tak? Dla, już dla pracownika, gdziekolwiek bym chciała przejść. I w tym momencie tak wyrzuciłam z siebie ileś tam kilka tych pytań i puściłam. I po tygodniu okazało się, że dostałam informację zwrotną, co ja mogę robić. Byłam na takim badaniu wtedy Interadiako, to jest badanie, gdzie podłączało się elektrody do ciała i odczytywało się, no, robiło się taki skan pracy ciała i później na oprogramowaniu było konkretne przekazane informacje, jak ciało funkcjonuje, jego obciążenia. Bardzo ciekawy temat.
I tak się zdarzyło, że w ciągu właśnie tego spotkania, na którym byłam już po raz trzeci, bo byłam tam wcześniej z moją, z moimi bliskimi. I na tym spotkaniu dziewczyna, która wykonywała to badanie, powiedziała, że ona już się nasyciła tym tematem i chce ten temat odstąpić. I wtedy, nie wiem, czy pamiętacie, nie wszyscy może te bajki, takie jak taki pomysłowy Dobromir, <laughs> czy taka nagle euforia. Mówi, Jaśka, to jest dla ciebie. I tak poczułam i poszły później wszystkie działania za tą myślą, za tą informacją, czyli porozumiałam się właśnie z tą dziewczyną o, w, w zakresie odkupienia tego urządzenia, przeszkolenia i przyjęłam, to był wtedy, zdaje się, maj, czerwiec dwa tysiące dwunastego roku, że od pierwszego stycznia <laughs> zaczynam swoją no, nową drogę.
I to, to był ten początek, to był ten początek.
Tak, to był ten, ta myśl pierwsza.
Tak, ale oczywiście wcześniej też już marzyłaś o czymś innym, wiedziałaś, że chcesz coś innego, więc wysyłałaś takie sygnały, yy, a ten moment takiego, wiesz, wyrzucenia tego, tego pytania, to była taka już bardzo mocna intencja, pokaż mi wreszcie <laughs> świecie co.
Co mogę zrobić?
No i wiesz,
Ale wiesz, mhm, ale wiesz co, to było trochę inaczej niż u ciebie. Dlaczego o tym mówię? Bo może to do każdego przyjść w inny sposób.
no zupełnie inaczej wszystko mamy, no.
Bo ty, ty byłaś w swoim pragnieniu, a ja byłam w takiej desperacji, można powiedzieć, w totalnie innym momencie życia, że po prostu miałam dosyć, tak? Nie widziałam przestrzeni um, bycia w danym miejscu, rozwoju i po prostu to wszystko, co się tam działo, było już takie destrukcyjne bardzo dla mnie, tak?
No właśnie, a ja teraz z perspektywy czasu to jak myślisz, to tak naprawdę w, w, z perspektywy tamtej chwili mówisz, że, o, że to byłam taka zdesperowana, ale teraz, jak jesteś tą osobą już i kochasz to, co robisz i wiesz, że to, no nie chcę za ciebie mówić, ale co myślisz teraz z tej perspektywy właśnie o tym wszystkim?
Tak. No dla mnie to było zbawienie.
Ale czy nie prowadzenie też?
<laughs> Wspaniałe prowadzenie, ale tak jak teraz rozmawiamy o tym, to zaczynają przychodzić, co było takim, myślę, mianownikiem wspólnym u nas, to było i to, co jest mega ważne później w tym, jak działamy z ludźmi, to było podjęcie decyzji. U mnie to było podjęcie decyzji, że ja już tak nie chcę, że ja już nie mam w sobie zgody na to, żeby funkcjonować dalej w tej przestrzeni, tak?
Tak, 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 tak.
Stąd były te pytania. Na tamten czas, no to nawet nie były rozpaczliwe pytania, to były bardzo konkretne, takie wyrzucone z duszy pytania um, odnośnie tego, Co ja mogę robić, bo ja nie miałam totalnie żadnej, żadnego pomysłu na dan, dany moment.
Tak, tak. I ja też powiem a propos tego, bo rzeczywiście nie powiedziałam tego, że ym, ja też miałam pewien rodzaj desperacji wewnętrzny. Ja się po prostu, słuchajcie, teraz to bardziej widzę, jak tu jestem, ja się po prostu dusiłam. W ogóle to generalnie ja dawałam sobie bardzo dużo szans, bo twierdziłam, że a no nieważne miejsce, wszędzie można zbudować wszystko, niezależnie od tego, gdzie się jest. No i gdzieś tam na pewno dla kogoś jest to prawda, ale ja po prostu wiem teraz, że ja się tam dusiłam. Ja się tu czuję, jakby ten cały niski sufit y, się rozbił.
Się przestrzeń stworzyła.
Zresztą ja w ogóle tak, ja w ogóle tu się czuję cudownie i, i Wrocław, dokładnie.
Tak jakby było twoje zawsze.
I Wrocław za mną całe te lata tęsknił i się doczekał po prostu, bo ja dosłownie tak, tak, ja słuchajcie, naprawdę, więc po prostu teraz jakby, no jak pierwszy raz wróciłam do swojego rodzinnego miasta, z całym szacunkiem dla niego, no to ja po prostu nie mogłam uwierzyć, że ja jeszcze tam przed chwilą mieszkałam.
Tak cię pragnął, że się w nim pojawiłaś. <laughs>
Nie mogłam w to uwierzyć, że to był jakiś, tak jakby mi się po prostu, wiecie, czas za, zakrzywił.
Kapsuła czasu.
Zakrzywił mi się czas w ogóle, że tak jakbym tu od zawsze była, bo ja się tu czuję fenomenalnie, jak ryba w wodzie. A tak jakbym była w akwarium całe życie, a teraz jestem w otwartej oceanie.
W oceanie.
No, no to o, świetne w ogóle porównanie. Ja się zaraz zaczniemy rapować. No, to, to, to tak to bym zobaczyła, więc ja też cały czas się dusiłam gdzieś, tak to, tak to nazwę i, i ja, ja po prostu poczułam, że nie chcę się zestarzyć w tym miejscu, że jak nie teraz, to kiedy, bo
Masz jeszcze potencjał tworzyć y, szerzej, gdzie indziej.
ktoś gdyby to zobaczył, zresztą no cóż, cóż nas obchodzą kto się, no wiadomo, każdy jest inny, ale ktoś by mógł powiedzieć odwrotnie, Boże święty, wola Boga, no zmiana w tym wieku, kobito, siedź na posadzie grzecznie, ja nigdy nie siedziałam grzecznie na posadzie, także, mm, także tak, no na pewno jeszcze kopem był, że mój syn kończył podstawówkę i teraz musiał zmienić szkołę, więc to też jeszcze był bardzo ważny taki, no taki, tak, to był taki właściwie też duży, duży, duży mm, fakt, który o tym zdecydował.
Tak. Idealny moment. Czas.
No i to, że jeszcze wszyscy, ja, ja i moje dzieci, wszyscy tak samo chcieliśmy tego samego, to jest też niesamowite, nikogo nie naciągałam tutaj. Także wszyscy siedzieliśmy w tych bloczkach przez tyle lat. <laughs> I, znaczy, i, się, i po prostu się przeniosłam, słuchajcie, no przeprowadzka tak naprawdę to trwa kilka godzin, tak?
I był moment, że się przeniosłaś po prostu.
No bo to jest zabranie tych wszystkich maneli, wsadzenie do, do busa i przyjechanie.
Przygotowanie. Tak.
No to jest kilka godzin, tak? I już jesteś. I to jest magia.
I, i jest pytanie, dlaczego tak długo?
Zawsze mnie to fascynowało.
Dlaczego tak czekałam, nie?
No, no.
No, no ale no nie byłam gotowa, słuchajcie, więc nie byłam gotowa i nie mam, nie, nie sobie tego nie, nie wyrzucam, bo, bo niestety, słuchajcie, jak ktoś, jak, jak nie jesteś gotowy, to na pewno to mogłoby się różnie skończyć.
Tak. Tak samo.
Ja wiem o tym, że gdybym to robiła wcześniej, to nie ma w ogóle co. Nie ma co w ogóle, nie ma co w ogóle zaglądać, to nie jest dobre, ale, ale wiem jedno, że, że przepisem na to, aby tą zmianę dokonać w swoim życiu, bo u Ciebie to była ta wielka, znaczy zmiana też i odwaga, ale u mnie to była na pewno, dla mnie to była wielka odwaga.
To byłoby bardzo siłowe i
Tak na... Także ja to tak odbieram, że u mnie to była po prostu, yy, znaczy i tu, i tu jest odwaga. No tak naprawdę zmiana to jest zawsze związana z tym, z odwagą, z, z wyjściem ze strefy komfortu, ze skoczeniem na głęboką wodę albo głębszą tylko, tak?
tak. Tak. Tak.
Więc to jest ta zmiana, no każda zmiana i, i to jest naturalne.
Każda zmiana. Z, z, generalnie nikt nie lubi zmian, tak?
Nikt nie lubi zmian, ale wiecie o tym, że za zmianą jest, jest szczęście, tak? Za każdą przeszkodą jest ten diamencik, jak to w tej grze. Ja, ja to kiedyś porównywałam umysł w ogóle do Jumanji i, i te wszystkie przeszkody, które przychodzą, do, czyli te wszystkie strachy, które przychodzą do głowy, to są te takie przeszkody w tej grze, tak? Te potwory, które wyskakują i, i jedno jest pewne, że jak przeskoczysz te potwory, no żeby przeskoczyć trzeba wytrwałości, odwagi i determinacji, to tam będzie ten diamencik, tak? No to, to co do tego, to chyba nie mamy wątpliwości, bo
I to jest ta decyzja, czy chcę iść po więcej, czy chcę się dalej bać w tej strefie komfortu, która tak naprawdę już nie jest komfortem, tak?
i większość y, życiorysów ludzi, którzy mają sukces, bo to już nie chodzi o finansowy, w ogóle o sukces, to właśnie jest bardzo podobna, tak? Że, że idziemy, y, idą za tym, co czują. A ja chcę powiedzieć, że y, to ja jeszcze będę o tym dużo na pewno gdzieś mówić, że ja poszłam za głosem swojego serca i naprawdę jakby zainwestowałam, <laughs> zaryzykowałam, y, poszłam w ciemno, tak? No i przekonałam się, że jest cudnie. Wiadomo, że każdy ma inną historię, ale... Chcesz jeszcze coś powiedzieć na ten temat?
Myślę, że jeszcze będziemy w naszych historiach wracały do tych tematów, ponieważ jak, zmiana jest największą stałą naszego życia i tych zmian, i tych stałych <laughs> jest, są niezliczone ilości w życiu każdej z nas.
Na pewno.
Natomiast to był taki tak jakby początek.
To chodzi ci o ten odcinek, tak? Że był...
Tak,
Aha, że wstęp. Ale myślę, że będziemy się zajmowały właśnie takimi tematami jak ten, bo to są świetne tematy, tak?
tak. Pracując z ludźmi, zarówno Asia, jak i ja, przez mój gabinet przez te trzynaście lat przewinęło się bardzo dużo osób.
I w ich życiu są piękne zmiany i to jest ta radość z tego. I to jest też to postanowienie, żeby wyjść szerzej z tym, co robię, tak? Zarówno Asia, tak.
I to jest też, właśnie to jest ta twoja na, ta obecna zmiana, obecna.
Jest to też moje wyjście, wyjście ze strefy komfortu. <laughs>
Tak, dokładnie. Właśnie musicie wiedzieć, że Asia teraz wychodzi ze strefy komfortu.
Na to. Tak, wychodzę właśnie teraz, to jest ten moment.
Właśnie teraz, właśnie teraz.
<laughs>
No tak, super, super.
Ale jak nie teraz, to kiedy?
No właśnie, także yy,
I dlatego nie ma przypadków w spotkaniach, bo znajdą się właśnie, to, ja to nazywam, bo kocham anioły, takie anioły w naszym życiu, że nas prowadzą w danym momencie i po prostu przychodzą z nami pewien czas.
na koniec jeszcze tylko powiem, że yy, jak prowadziłam mindfulness, bo mi się przypomniało teraz ta zmiana, prawda? Te kobiety, z którymi pracowałam w gabinetowo, no różne, z różnymi rzeczami przychodzą, ale yy, uczestniczki mojego mindfulnessu rocznego, rocznego, co jest, co się w ogóle nie mieści w tych yy, przeciętnych standardach, bo kilka miesięcy tylko trwają takie kursy, takie, takie, takie e, warsztaty czy kursy e, mindfulness. Więc te, te dziewczyny przechodziły ogromne przemiany. No nie wiem, mam wrażenie, że to jest na następny odcinek, ale jedna z nich, która może to zobaczy, tutaj niech się podpisze komentarzem, przyszła przyciągnięta przez koleżankę, nie wiedząc dokładnie na co idzie. Całe zajęcia płakała i po, po roku e, kończyła swoją relację toksyczną, trwającą dwadzieścia trzy lata, e, po różnych perturbacjach, ale kończyła i jest w nowym teraz życiu, tak? I każda z dziewczyn, które tam, to jest akurat najbardziej spektakularna zmiana, ale każda z dziewczyn, która brała udział w tych zajęciach, dokonywała cudów w swoim życiu. Ja się, ja się naprawdę nie pomyliłam z tym słowem. To dokonywała przemiany i te przemiany były subtelne, bardziej mocne, ale wszystkie były przy, przyciągnięciem się bliżej z siebie, tak? Wszystkie były związane z życiem według swojego, swojej koncepcji, żeby żyć po swojemu, tak? To było, no nic.
Wyjście z własnej mocy.
Będziemy jeszcze o tym rozmawiały, słuchajcie.
Wyjście z własnej mocy, bo tak jak Asia tutaj też prowadziła, ja w dużej mierze pracowałam z ludźmi, w, towarzysząc im w procesie zdrowienia, tak? Przychodzili, przychodzą do mnie ludzie, którzy potrzebują wsparcia właśnie w drodze do zdrowia i to był mój tak to był początek, ale zauważyłam właśnie, że każda osoba, która przychodzi już z fizycznym bólem, z fizyczną dolegliwością, nie wyjdzie do końca z niej na stałe, dopóki nie zacznie się sama zmieniać, bo ciało krzyczy, gdy dusza choruje. I dlatego później moje spotkania z klientami znacznie się poszerzały i w tej chwili jest właśnie taka przestrzeń, w której też prowadzę sesje takich rozmów terapeutycznych, Dodatkowo, które są też w energii bioterapii. Pracuję właśnie z bioterapią, ale też pracuję dużo też z ciałem człowieka. I o tym też będziemy mówić później.
Będziemy, więc na dzisiaj to wszystko i do zobaczenia.
Do zobaczenia. Pa.